Nasz kierowca autobusu szkolnego stawił się w pracy pijany, zdemontował klamki wyjść awaryjnych i krzyczał o swoim rozwodzie, pędząc w kierunku przejścia dla pieszych pełnego przedszkolaków z dwudziestu ośmioma uwięzionymi dziećmi na pokładzie. Kierowca pan Borek nachylił się i krzyknął: szybciej, nie mam całego dnia. Bełkotał i ledwo trzymał się na nogach. Ale jest pewna rzecz dotycząca pana Borka. Jeździł od dziesięciu lat, więc wszyscy mu ufali i wsiedli do autobusu. Dopiero po dziesięciu minutach jazdy, kiedy przejechał wiewiórkę, w końcu zacząłem się martwić. Panie Borku, może powinien pan zwolnić. Jego przekrwione oczy spojrzały na mnie w lusterku. Próbujesz mnie zwolnić, smarkaczu? Wtedy podkręcił ogrzewanie na maksa. We wrześniu, podczas okropnej burzy. Szyby natychmiast zaparowały i ledwo cokolwiek widzieliśmy na zewnątrz. Czy ktoś jeszcze ma coś do powiedzenia? Tak właśnie myślałem. Mój mózg zaczął robić tę swoją rzecz, wyliczając wszystkie powody, dla których mamy przechlapane. Byliśmy na wiejskiej trasie pośrodku niczego. Burza wyłączyła nadajniki komórkowe. Jak na złość. Spróbowałem otworzyć wyjście awaryjne. Nacisnąłem drążek. Nic. Spróbowałem tylnego wyjścia. Wciąż nic. Darek, chłopak, który zwykle spędzał całą podróż robiąc odgłosy pachą, wskazał na to, co wszyscy przeoczyliśmy. Hej, mechanizm wyjścia awaryjnego został usunięty jakby narzędziami. Serce mi zamarło. Byliśmy w pułapce. Pan Borek się o to postarał. Kiedy zobaczyliśmy pierwszy znak stopu, każda kość w moim ciele miała nadzieję, że się zatrzyma, ale on tego nie zrobił. Nawet nie zwolnił. Po prostu przejechał przez skrzyżowanie. Młodszy brat Celiny miał tam wysiadać. Proszę, panie Borku, powiedziała Celina, wstając mimo kołysania autobusu. Proszę się na chwilę zatrzymać. Pozwól nam wysiąść. Nikomu nie powiemy. Siadaj! Splunął, kiedy krzyczał. Właśnie straciłaś swoje przywileje autobusowe. Wiem, gdzie wszyscy mieszkacie. Mogę was zawiesić w prawach ucznia. W dusznym upale i strachu dzieci zaczęły płakać. Moja sześcioletnia siostra Zosia płakała, aż jej małe oczy spuchły. Przedszkolak naprzeciwko niej już się zmoczył. Wszyscy gorączkowo próbowali wysyłać es em esy, ale nic nie przechodziło. Tylko kręcące się kółka i komunikat o nieudanej próbie wysłania. Wtedy Borys, szkolny łobuz, którego wszyscy nienawidzili, stanął obok mnie. Koleś, po prostu zatrzymaj ten autobus. Pan Borek się roześmiał, ale to nie był normalny śmiech. Bardziej jak rechot. Och, twardziel chce się bić. Co zrobisz? Pobić staruszka? Wtedy pan Borek praktycznie próbował nas wszystkich pozbawić życia. Zbliżał się do nas samochód. Zobaczył go. Wszyscy go widzieliśmy. Spojrzał na mnie w lusterku i uśmiechnął się. Nie ma mowy. Zanim mój umysł zdążył przetworzyć, co się dzieje, szarpnął kierownicą prosto na nich. To go nauczy trąbić na mnie! Zosia krzyknęła. Dzieci uderzyły o okna. Moje żebra mocno uderzyły o siedzenie. Cały autobus wypełnił się dźwiękiem płaczących dzieci i jego bełkotem, jakby był szaleńcem. Dziesięć lat. Całe dziesięć lat opieki nad waszymi dziećmi. Ale co obchodzi moją żonę? Ona chce tylko moich pieniędzy. Jego kłykcie były białe na kierownicy. Zabierzcie mój dom, zabierzcie moje dzieci, ale ja wciąż się stawiam. Wskazówka prędkościomierza wciąż pięła się w górę. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Znaki strefy szkolnej migały obok. Te z migającymi światłami, które mówiły czterdzieści kilometrów na godzinę, gdy obecne są dzieci. Wcisnął pedał gazu jeszcze mocniej. Panie Borku, zamknij się! Wszyscy się zamknijcie. Przejechaliśmy przez skrzyżowanie. Ruch uliczny gwałtownie skręcał, trąbiąc. Wziął łyk swojego tajemniczego napoju zawiniętego w brązową papierową torbę. Znałem tę trasę na pamięć. Za trzy kilometry dojedziemy do głównego skrzyżowania, tego przy szkole podstawowej, gdzie pani Kowalska będzie stała ze swoją grupą przedszkolaków. Panie Borku, próbowała Celina drżącym głosem. Zbliża się przejście dla pieszych. Dobrze. Może to nauczy ludzi w końcu szanować to, co robię. Wtedy zobaczyłem ich przez mgłę. Pani Kowalska w swojej neonowej kamizelce. Rządek maluchów trzymających tę linę, czekających na przejście. Małe plecaki podskakiwały. Nie mieli pojęcia, że dwutonowy pocisk zmierza prosto na nich. Borys spojrzał na mnie. Ja spojrzałem na niego. Oboje spojrzeliśmy na czerwoną dźwignię awaryjną nad fotelem kierowcy. Tę, o której mówią, żeby nigdy przenigdy jej nie dotykać, chyba że ktoś dosłownie umiera. Tak, cóż, rzuciłem się na nią. Pan Borek zobaczył mnie, próbował mnie złapać, ale Borys, wielki łobuz Borys, pociągnął go mocno do tyłu. Moja dłoń zacisnęła się na dźwigni i pociągnąłem z całej siły. Hamulce zapiszczały. Wszyscy polecieliśmy do przodu. Uderzyłem głową w coś metalowego i poczułem smak krwi, ale zatrzymaliśmy się. Trzy metry od przejścia, trzy metry od tych małych plecaków w dinozaury. Drzwi zasyczały i otworzyły się. To właśnie robi dźwignia awaryjna. Otwiera wszystko. Dzieci wybiegły. Pan Borek chwytał je, krzycząc o spiskach i niewdzięcznych smarkaczach. Borys sfilmował go, jak potyka się po pustym autobusie, krzycząc na duchy. Pan Borek wciąż siedział na swoim miejscu, gdy pojawiła się policja, upierając się, że wszystko zaaranżowaliśmy, żeby go zwolnić. Znaleźli trzy puste butelki pod jego siedzeniem. Wódka. Jego poziom alkoholu we krwi dwukrotnie przekraczał dopuszczalny limit. Ale oto część, która mnie zniszczyła. To, co powiedzieli nam tydzień później, po tym jak nasi rodzice w końcu pozwolili nam znowu jechać autobusem. Oto, czego nikt nam nie powiedział aż do tygodnia później. Nasz kierowca autobusu był zgłaszany za picie trzy razy, zanim nas prawie pozbawił życia. Trzech różnych rodziców skarżyło się, że czuć od niego alkohol, a dyrekcja zatuszowała każde pojedyncze zgłoszenie. Policjant, który mnie przesłuchiwał, wygadał się. Wy, dzieciaki, nie byliście pierwszymi, którzy to zauważyli, powiedział, przeglądając swoje notatki. Tylko pierwszymi, których nie mógł ukryć.
Siedzę na lekcji matematyki dwa dni później, gdy Kamil Hoffman pochyla się nade mną. Hej, mój tata pije z panem Borkiem u Michała w każdy piątek. Mówi, że facet dostał papiery rozwodowe tamtego ranka, tuż przed tym, jak po nas przyjechał. Mój żołądek się skręca, więc byliśmy tylko czym? Ofiarami ubocznymi jego kryzysu wieku średniego? Następnego ranka dyrektorka pani Piotrowska zwołuje wielkie zebranie. Stoi na podium ze swoją fałszywie zatroskaną miną. Uczniowie, chcę odnieść się do incydentu. Pan Borek miał epizod medyczny. Borys wstaje w samym środku jej przemowy. Epizod medyczny? Wyciąga telefon i podkręca głośność. Całe audytorium wypełnia się głosem pana Borka. Zabierzcie mój dom, zabierzcie moje dzieci. Ale ja wciąż się stawiam. Twarz pani Piotrowskiej blednie. Borys, usiądź natychmiast. Nie, mówi i dalej odtwarza wideo. Słychać płaczące dzieci, ryk silnika, jego krzyki o żonie. To nazywa pani epizodem medycznym? Nauczyciele rzucają się w jego kierunku, ale on już wysłał to do połowy szkoły. Do lunchu wszyscy to widzieli. Tej nocy Zosia budzi się z krzykiem. Trzeci raz w tym tygodniu. Jest przekonana, że autobus wjeżdża przez ścianę jej sypialni. Żółty potwór tu jest, chce złapać dzieci. Nie ma autobusu, Zosiu, jesteś bezpieczna, ale nie puszcza mnie przez dwa godziny. Ciągle pyta, czy przedszkolaki z przejścia są bezpieczne. Czy plecaki w dinozaury są w porządku? Czy uciekły? Są w porządku. Wszyscy są w porządku. Obiecuję. Obiecujesz? Moi rodzice są wściekli. Tata całą noc rozmawia przez telefon z innymi rodzicami. Mama gorączkowo pisze na laptopie, dokumentując wszystko. Składają skargę wraz z dwunastoma innymi rodzinami. Nadzwyczajne zebranie Rady Szkoły jest przepełnione. Kurator, doktor Nowak, stoi tam w swoim drogim garniturze, zachowując się, jakbyśmy byli dramatyczni. To był odosobniony incydent. Przeprowadzamy dokładne dochodzenie. Odosobniony? Wstaje mama jednego z dzieci. Moja córka nie chce spać. Ma osiem lat i bierze leki na lęk. Rozumiemy państwa obawy. Nie, nie rozumiecie. Inny rodzic. Nie byliście w tym autobusie. Mama Darka, totalna fanka researchu, podnosi rękę. Znalazłam coś interesującego w publicznych rejestrach. Wyciąga teczkę. Skarga sprzed dwóch lat. Rodzic zgłosił, że od pana Borka czuć alkohol. Oznaczona jako nieuzasadniona przez Annę Majewską. Sala wybucha. Oto kolejna z zeszłego roku. Czyta dalej. I jedna sprzed dwóch miesięcy przed naszym incydentem. Każda wspomina o alkoholu. Każda odrzucona przez tę samą osobę. Annę Majewską. Kierownik transportu Anna Majewska wstaje. Zbadałam każdą skargę dokładnie. Nigdy nie było dowodów. Nigdy mnie nie zapytałaś. Józef Turek, mechanik autobusowy, wstaje z tyłu. Od dwudziestu lat naprawiam te autobusy. Nigdy ani razu nie poprosiłaś mnie o sprawdzenie, czy nie ma butelek. Twarz Anny czerwienieje. To nie jest zgodne z procedurą. Znalazłem trzy butelki w zeszłym miesiącu pod jego siedzeniem. Powiedziałem ci o tym. Kazałaś mi się zająć swoimi sprawami. Mój tata odciąga mnie na bok. Józef szepcze coś do niego, co sprawia, że szczęka taty się zaciska. Ktoś tej nocy publikuje wideo Borysa w internecie. Do kolacji ma czterdzieści tysięcy wyświetleń. Podpis mówi po prostu, to właśnie okręg szkolny nazywa epizodem medycznym. Następnego ranka wszędzie są wozy transmisyjne. T V N, Polsat, nawet T V P Info. Dyrekcja nie może już udawać, że nic się nie stało. Kurator występuje w telewizji. Patrzę, jak kłamie z kamienną twarzą. Przestrzegaliśmy wszystkich protokołów. Wyjścia awaryjne prawdopodobnie zostały zablokowane przez uczniów. Borys wysyła mi es em es-a ze zbliżeniem z jego wideo. Widać ślady narzędzi, gdzie ktoś usunął klamki. Wyraźne jak na dłoni. Wysyłam to do wiadomości. Piszę. Trójka dzieci z innych tras zgłasza się następnego dnia. Mama Zuzanny Lis ma nagranie z kamery samochodowej. Jak pan Borek przejeżdża na czerwonym świetle z pełnym autobusem dwa tygodnie przed naszym zdarzeniem. Inny chłopak mówi, że w zeszłym miesiącu zjechał na przeciwny pas. Nie byliśmy wyjątkowi, mówi Darek przy lunchu. Byliśmy po prostu tym razem, kiedy go złapali. Zosia zaczyna terapię, ale nie chce mówić, tylko rysuje. Obrazek za obrazkiem żółtego potwora z czerwonymi oczami pożerającego ludziki. Terapeuta mówi mamie, że to normalne, ale widzę, jak mama płacze w kuchni, patrząc na nie. Kiedyś rysowała tęczę, szepcze do taty. Teraz tylko to. Wszyscy dostajemy listy od prawnika dyrekcji. Na oficjalnym papierze z groźbami o rozpowszechnianiu niesprawdzonych informacji i potencjalnych konsekwencjach prawnych. Mama się śmieje, naprawdę się śmieje. Bardziej obchodzi ich pozew niż bezpieczeństwo dzieci. Powinniśmy to oprawić w ramkę, mówi tata. Dowód na to, co ich naprawdę obchodzi. Coś mi nie pasuje w tym, jak dyrekcja ciągle wspomina o protokołach, podczas gdy trzech różnych rodziców zgłosiło pana Borka za picie i nic się nie stało. Zastanawiam się, jak wygląda ich faktyczny proces dochodzeniowy, skoro każda skarga jest oznaczana jako nieuzasadniona przez tę samą osobę. Zaczynam wszystko zapisywać. Każdą rozmowę, każdą datę, każde kłamstwo, które mówią. Darek pomaga mi stworzyć oś czasu na swoim komputerze. Zdajemy sobie sprawę, że pan Borek pogarszał się z tygodnia na tydzień. Poniedziałek ominął trzy przystanki. We wtorek pojechał złą trasą i nakrzyczał na dziecko, któremu to wytknęło. W środę spóźnił się dwadzieścia minut. To narastało, mówi Darek, jak bomba. Martyna zbiera wszystkich rodziców w bibliotece. Jest asystentką prawną i wie, jak składać wnioski o dokumenty. Potrzebujemy dowodów, zanim je zniszczą. Już złożyłam wnioski o dostęp do informacji publicznej o wszystkie e-maile wspominające pana Borka z ostatnich trzy lat. Czy mogą je po prostu zignorować? Pyta ktoś. Mogą próbować, ale znam sędziów, którzy nie lubią, gdy okręgi ukrywają rzeczy dotyczące bezpieczeństwa dzieci. Na następnym zebraniu rady rodzice wypełniają salę, tylko miejsca stojące. Kiedy próbują przejść do sesji zamkniętej, Martyna wstaje.
Zgodnie z prawem stanowym, artykuł piętnaście dwieście sześćdziesiąt osiem, dyskusje dotyczące bezpieczeństwa uczniów muszą odbywać się na sesji otwartej, chyba że dotyczą konkretnych danych medycznych. Czyta z telefonu. Nie możecie tego ukryć. Doktor Nowak wygląda, jakby chciał ją udusić. Postępujemy zgodnie z radą prawną. Wasza rada prawna się myli. Mam tutaj opinię prokuratora generalnego. Pozostają na sesji otwartej, ale nie mówią nic pożytecznego. Tylko biurokratyczna paplanina o procedurach i dochodzeniach. Dyrektorka wzywa mnie do swojego gabinetu w następny poniedziałek, potem Borysa, potem Darka, potem Zuzannę, jednego po drugim. Chcę tylko upewnić się, że mamy jasny obraz sytuacji, mówi, kiedy przychodzi moja kolej. Czasami, kiedy się boimy, możemy źle zapamiętać rzeczy. Pamiętam wszystko doskonale. Jesteś pewien? Ponieważ pan Borek mówi, że byliście niegrzeczni. Może dlatego wydawał się zdenerwowany. Był pijany. To bardzo poważne oskarżenie. To nie oskarżenie, to fakt. Trzy butelki wódki. Pochyla się do przodu. Czasami to, co wydaje się jedną rzeczą, może w rzeczywistości być czymś innym. Może po prostu miał zły dzień. Czy pani poważnie próbuje mnie nakłonić do zmiany zeznań? Upewniam się tylko, że dobrze pamiętasz. Borys nagrał całą swoją rozmowę. Jego tata, Paweł Kaczmarek, kazał mu nagrywać wszystko po tym liście z pogróżkami. Dobrze zrobił, bo w zasadzie próbowała go nakłonić do stwierdzenia, że przesadzamy. Ciągle powtarzała, jesteś pewien? A może źle zrozumiałeś? Borys opowiada nam o tym przy lunchu chyba z pięćdziesięciu razy. Potem sprawy stają się naprawdę interesujące. Była żona pana Borka pisze do mojej mamy na Facebooku. Ostrzegałam ich, mówi jej wiadomość. Sześć miesięcy temu, kiedy złożyłam pozew o rozwód. Powiedziałam Annie Majewskiej, że pije. Powiedziałam jej, że jest niebezpieczny. Powiedziała, że bez dowodów nic nie mogą zrobić. Powiedziałam, jakiego jeszcze dowodu potrzebujecie niż żona od piętnastu lat, która wam to mówi. Nikt nie słuchał. Mama natychmiast przekazuje to Martynie. Katarzyna Wójcik kontaktuje się z naszą grupą rodziców jako następna. Kiedyś jeździła autobusami, ale zrezygnowała w zeszłym roku. Zgłosiłam, że Borek przyszedł pijany. Anna kazała mi się zamknąć, bo stracę pracę. Zamiast tego zrezygnowałam. Przesyła wszystko. E-mail za e-mailem. Anna grożąca jej pracą, mówiąca, że robi problemy, sugerująca, że może powinna przemyśleć swoje zatrudnienie. Dyrekcja ogłasza wewnętrzne dochodzenie, ale nie dopuszcza żadnych rodziców ani uczniów do komitetu. Dla waszej własnej ochrony, mówią. Ochrony przed czym? Pyta tata przy kolacji. Przed prawdą. Zosia ma atak paniki w szkole, bo widzi żółty ołówek. Ołówek. Nauczycielka dzwoni do mamy i spędzamy popołudnie w szpitalu, załatwiając jej leki na lęk. Ma sześć lat, mama ciągle powtarza lekarzowi. sześć lat i potrzebuje leków na lęk. Trauma nie dba o wiek, mówi lekarz. Połowa dzieci przestaje przychodzić do szkoły. Ich rodzice nie chcą ich już puszczać autobusami. Moja klasa historyczna ma osiem dzieci zamiast dwudziestu pięciu. Nauczyciele wyglądają na wyczerpanych, próbując sobie poradzić z pustymi salami i zmartwionymi rodzicami dzwoniącymi bez przerwy. Śledczy stanowi pojawiają się trzy tygodnie później. Niemiejscowi faceci, którzy grają w golfa z kuratorem. Prawdziwi urzędnicy stanowi z odznakami i zerową cierpliwością do bzdur. Musimy porozmawiać z każdym uczniem indywidualnie, mówi główny śledczy naszym rodzicom, bez obecności urzędników szkolnych. Urządzają się w Domu Kultury. Kiedy przychodzi moja kolej, kobieta naprzeciwko mnie naprawdę słucha, zapisuje każde słowo, zadaje dodatkowe pytania, które mają sens. Czy ktoś sprawdził wyjścia awaryjne przed tym dniem? Nie wiem, po prostu ufaliśmy, że działają. Kto kazał wam przestać o tym mówić? Dyrektorka zasugerowała, że możemy źle pamiętać rzeczy. Piszę szybciej. Nie mogę przestać sprawdzać wyjść teraz. W kinach, restauracjach, sklepach. Pierwsze co robię, to lokalizuję każde wyjście. Darek pisze do mnie pewnej nocy. Stary, dzisiaj liczyłem wyjścia w Biedronce. To normalne? Też to robię. Odpisuję. Terapeuta, do którego każe mi chodzić mama, nazywa to nadmierną czujnością. Mówi, że to z powodu traumy. Cokolwiek. Po prostu wiem, że nigdy więcej nie zaufam, że wyjścia działają, bez sprawdzenia ich samemu. Anna Majewska ogłasza swoją emeryturę dwa dni po tym, jak śledczy stanowi opuszczają miasto. Dyrekcja twierdzi, że to nie ma związku, ale Józef pisze do mojego taty. Dostała wybór. Odejść albo zostać zwolnioną. Wzięła emeryturę. Wtedy ktoś przecieka e-maile do T V N. Kurator mówiący Annie, żeby cicho załatwiła sprawę po drugiej skardze na pana Borka. Wiedział przez cały czas. Wiedział. Musimy wziąć prawnika, mówi Martyna grupie rodziców. Pozew zbiorowy. dwudziestej trzeciej rodziny się składają. Odpowiedź dyrekcji. Odwołują wszystkie wycieczki szkolne do końca roku. Oficjalny powód to nieoczekiwane wydatki prawne. Karzą dzieci za to, że się odezwaliśmy, mówi mama. Borys pojawia się w szkole w domowej roboty koszulce. Przeżyłem autobus czterdzieści siedem. Dyrektorka zawiesza go za zakłócanie nauki. Paweł Kaczmarek jest w biurze w ciągu godziny. Zawiesza pani mojego syna za noszenie koszulki o przeżyciu próby wypadku drogowego pod waszą opieką? Borys wraca do szkoły dwie dni później. Potem sprawy stają się dziwne. Rodzina Guan nagle wycofuje się z pozwu. Bez wyjaśnienia, ale ich tata pracuje dla miasta i ktoś na pewno zagroził mu utratą pracy. Józef zostaje zwolniony jako następny. dwadzieścia lat naprawiania autobusów, Przepadło za problemy z wydajnością, które tajemniczo pojawiły się tuż po tym, jak zgodził się zeznawać na temat zmanipulowanych wyjść. Eliminują nas po kolei, mówi tata przy kolacji, robiąc przykłady. Ma rację. Rodzice Darka każą mu przestać o tym mówić po tym, jak ich ubezpieczenie losowo podwaja stawkę. Jego tata potrzebuje kontraktów miejskich dla swojej firmy budowlanej. Nie może sobie pozwolić na robienie sobie wrogów. Dwa tygodnie później tata traci pracę w magazynie. Oficjalnie to redukcja etatów, ale brat właściciela zasiada w radzie szkoły. Tata był najgłośniejszy na tych spotkaniach. Będzie dobrze, mówi mi. Ale widzę go o trzech nad ranem, aplikującego o pracę online. Zosia ma się gorzej. Znacznie gorzej. Przestaje jeść, bo boi się, że zwymiotuje, jak dzieci w autobusie. Nie chce spać z powodu koszmarów. Mama znajduje ją chowającą się w szafie o dwój w nocy. Przekonana, że słyszy nadjeżdżający autobus. Szpital przyjmuje ją z powodu braku przyrostu. Tak to nazywają, kiedy dziecko przestaje funkcjonować. Psychiatra mówi, że ma P T S D, jak prawdziwe P T S D, które mają żołnierze. Ma sześć lat. Mama ciągle powtarza, jak sześciolatka może mieć P T S D. Trauma nie dyskryminuje ze względu na wiek, mówi lekarz. Prawnik dyrekcji przesłuchuje nas, dzieci, jako następnych. Osiem godzin pytań. Te same pytania w kółko, próbując nas podpuścić. Powiedziałeś, że kierowca gwałtownie skręcił. Ile dokładnie metrów? Nie wiem, próbowałem nie zginąć. Ale nie możesz podać dokładnej liczby, więc może mylisz się co do całego skrętu. Paweł w końcu to przerywa. Nękacie nieletnich. Skończyliśmy tutaj. Tej nocy Borys pisze na naszej grupie czatowej. Zrobiłem kopię wszystkiego, zanim próbowali zabrać nam telefony. Trzy różne chmury plus serwer firmy mojego taty. Nie mogą sprawić, że dowody znikną. Mądry ruch, bo dwa dni później dyrekcja gubi niektóre skargi podczas modernizacji systemu. Wtedy wszystko wybucha. Ktoś wysyła paczkę do C B A. Dowody na łapówki między działem transportu a wykonawcą autobusowym. Nagle emerytura Anny nabiera sensu. Zosia w końcu zaczyna mówić na terapii. Mama opowiada mi później, co powiedziała. Myślałam, że umrę i nigdy więcej nie zobaczę mojego brata. Czy ten zły pan wraca? Terapeuta musi wyjaśnić, że pan Borek jest w więzieniu, ale Zosia w to nie wierzy. Ciągle prosi o dowód. Borys pokazuje mi pewnego dnia swój system kopii zapasowych. To szaleństwo. Wszystko zorganizowane według daty, z odnośnikami, wielokrotne kopie. Mój tata mówi, że dowody wygrywają sprawy, a nie uczucia. C B A znajduje lata fałszywych inspekcji bezpieczeństwa. Autobusy oznaczone jako sprawne z zepsutymi częściami. Wszystko dlatego, że wykonawca oszczędzał pieniądze. Dzielili się oszczędnościami z Anną. Stan wnosi oskarżenia. Zarzuty karne przeciwko kuratorowi, Annie, dwóm członkom rady. Pan Borek dostaje dwadzieścia osiem zarzutów, po jednym za każde dziecko w autobusie. Obserwujemy z okna naszej klasy, jak policjanci wyprowadzają kuratora w kajdankach. Ktoś zaczyna klaskać. Wkrótce wszyscy. Śledztwo znajduje sto dwadzieścia tysięcy złotych w płatnościach na firmę konsultingową męża Anny od wykonawcy autobusowego. Cały dział transportu był w to zamieszany. Zbliża się wyrok pana Borka. Idzie na ugodę na pięć lat, ale na rozprawie wstaje i obwinia wszystkich innych. Swoją byłą żonę za rozwód, dyrekcję za brak wsparcia, nawet nas, dzieci, za robienie wielkiego halo z niczego. Zatrułeś życie dwadzieścia osiem dzieciom, mówi sędzia. Zdradziłeś ostateczne zaufanie, bezpieczeństwo dzieci. Muszę odczytać oświadczenie poszkodowanego. Ręce mi się trzęsą, ale przechodzę przez to. Ukradłeś nam zdolność do ufania. Każdy żółty pojazd sprawia, że moja siostra płacze. Każdy autobus, który widzimy, sprawia, że dzieci wpadają w panikę. Ty to zrobiłeś. Mądry ruch z robieniem kopii, zanim próbowali zabrać telefony. Nic tak nie mówi, jesteśmy całkowicie niewinni, jak próba usunięcia dowodów od dzieci, które prawie umarły na waszej warcie. Firma ubezpieczeniowa dyrekcji zmusza ich do ugody. Nie chodzi o pieniądze. Chcemy tylko, żeby przyznali się do tego, co zrobili. Żeby powiedzieli na głos, że wiedzieli i nic nie zrobili. Sprawa tworzy nowe przepisy stanowe. Codzienne sprawdzanie wyjść, obowiązkowe losowe testy kierowców, a skargi trafiają prosto do zewnętrznych śledczych. Teraz nazywają to prawem Zosi, po mojej siostrze, ponieważ była najmłodszą ofiarą. Zosia powoli dochodzi do siebie. Terapia dwa razy w tygodniu, leki na lęk i pies terapeutyczny o imieniu Ciapek, który wie, kiedy zaraz wpadnie w panikę. Może znowu jeździć samochodem, ale nie zbliża się do autobusu. Prawdopodobnie nigdy nie będzie. Ja i Borys jesteśmy teraz przyjaciółmi. Dziwne, jak wspólne przeżycie bliskie śmierci zmienia rzeczy. Chłopak, który kradł mi pieniądze na lunch, jest teraz osobą, której najbardziej ufam w szkole. Nowy kierownik transportu tworzy program monitora bezpieczeństwa. Dwoje dzieci w każdym autobusie dostaje bezpośrednie numery telefonów, żeby dzwonić, jeśli coś jest nie tak, bez przechodzenia przez szkołę. Darek i ja zgłaszamy się na ochotników natychmiast. Na ostatniej rozprawie pana Borka sędzia pozwala nam mówić. Opowiadam mu o rysunkach Zosi, o dzieciach, które wciąż nie mogą spać, o rodzicach, którzy rzucili pracę, żeby wozić dzieci do szkoły. Te dzieci były bohaterami, mówi sędzia. Uratowały życie tamtego dnia i uratowały przyszłe życie.
Mówiąc głośno. Mija sześć miesięcy. Jesteśmy inni, ale przeżyliśmy. Bardziej ostrożni, mniej ufni, ale przeszliśmy przez to razem. Nadchodzi pierwszy dzień nowego roku szkolnego. Odprowadzam Zosię do jej nowej szkoły. Kategorycznie odmawia jazdy autobusem i nikt jej nie wini. Będzie dobrze? Pyta mnie przy wejściu. Tak, Zosiu, będzie dobrze. Obiecujesz, że sprawdzisz wyjścia? Obiecuję. Przytula mnie bardzo mocno, zanim pobiegnie do swojej klasy. Nasza nowa kierowczyni autobusu spotyka nas na przystanku. Pani Lis pokazuje nam swoje czyste prawo jazdy. Demonstruje, że wszystkie wyjścia działają i wskazuje nowy przycisk paniki, który dzwoni bezpośrednio na sto dwanaście. Wiem, że na zaufanie trzeba zasłużyć, mówi. Zamierzam na nie zapracować. Zosia macha z okna swojej klasy, gdy mój autobus odjeżdża. Nie ma problemu z tym, że ja jeżdżę, nawet jeśli ona sama nigdy nie będzie. Siadam na tym samym miejscu, gdzie wszystko się wydarzyło. Nie dlatego, że muszę, ale dlatego, że nie pozwolę, by strach wygrał. Ale tak, sprawdzam wyjścia. Trzymam numer Pawła zapisany. Na zaufanie trzeba teraz zasłużyć. I tak po prostu jest. Ekipy informacyjne wracają trzy miesiące później na segment Gdzie oni są teraz. Reporterka przystawia mi mikrofon do twarzy przed szkołą. Jak to doświadczenie cię zmieniło? Już nie ufamy. Mówię jej, że to największa zmiana. Chcę czegoś bardziej podnoszącego na duchu, ale to wszystko, co mam. Mama pokazuje mi wieczorem nowe dokumenty rekrutacyjne dyrekcji. Sprawdzanie przeszłości, testy na narkotyki, oceny psychologiczne. Za mało, za późno, mówi, odrzucając je na bok. Nauczycielka Zosi zwołuje spotkanie. Nie chce uczestniczyć w żadnej aktywności związanej z transportem. Żadnych zabawkowych autobusów, żadnych dyskusji o wycieczkach, nic żółtego. Przetwarza to, mówi mama, to wpływa na jej naukę. Mieliśmy lekcję o pomocnikach społeczności i miała załamanie, kiedy rozmawialiśmy o kierowcach autobusów. Dyrekcja oferuje darmowe doradztwo dla wszystkich dzieci z autobusu czterdzieści siedem. Tylko trzy rodziny korzystają. Wszyscy inni znaleźli własnych terapeutów, bo nikt już nie ufa niczemu, co oferuje dyrekcja. Tata Borysa składa pozew cywilny oddzielnie od grupy. Zarzuty karne to za mało, mówi Paweł moim rodzicom. Muszą zapłacić odszkodowanie. Proces odkrywania faktów ujawnia więcej brudów. Okazuje się, że mąż Anny był współwłaścicielem firmy wykonawcy autobusowego. Konflikt interesów, którego nigdy nie ujawnili. Jak głęboko to sięga? Pyta tata przy kolacji. Aż do samego dna, mówi mama. Darek w końcu pisze do mnie po tygodniach milczenia. Rodzice każą mi przenieść się do innej szkoły. Myślą, że odległość pomoże mi zapomnieć. Pomoże? Wątpię. Dwóch członków rady rezygnuje, by spędzać więcej czasu z rodziną. Trzeci zatrudnia prawnika i przestaje pojawiać się na spotkaniach. Społeczność domaga się odwołania, ale proces trwa wiecznie. Zosia pyta mnie pewnej nocy, dlaczego dorośli nas nie chronili. Mieli to robić, ale nie zrobili. Nie, nie zrobili. Myśli o tym. Więc musimy chronić się sami. Tak, Zosiu, musimy. Stan wysyła obserwatorów do naszego okręgu na rok. Znajdują problemy w każdym dziale. Konserwacja, stołówka, administracja, cały system był zgniły. Borys zakłada kanał na YouTubie, dokumentując wszystko. Zdobywa tysiące subskrybentów. Dyrekcja próbuje go zamknąć, ale Paweł przypomina im o wolności słowa. Stworzyli aktywistę, mówi Paweł mojemu tacie. Ich najgorszy koszmar. Józef Turek wygrywa swój proces o bezprawne zwolnienie. Sędzia nakazuje dyrekcji ponowne zatrudnienie go z zaległym wynagrodzeniem plus odszkodowanie. Bierze pieniądze, ale odmawia pracy. Nigdy nie będę pracował dla ludzi, którzy narażają dzieci na niebezpieczeństwo, mówi w wiadomościach. Nowy kurator, którego zatrudniają, rezygnuje po dwóch miesiącach. Nie może znieść kontroli, protestów, ciągłych dochodzeń. Stan musi kogoś mianować. Pies terapeutyczny Zosi, Ciapek, chodzi z nią wszędzie. Szkoła musiała zmienić swoją politykę zakazu zwierząt. Niektórzy rodzice narzekają, ale mama szybko ich ucisza. Komfort twojego dziecka jest mniej ważny niż zdrowie psychiczne mojej córki, mówi jednemu tacie, który marudzi na alergię. Dowiadujemy się, że pan Borek wychodzi wcześniej za dobre sprawowanie. Dwa lata zamiast pięciu. Prokurator nazywa to standardem, ale wiemy, że to niesprawiedliwe. Dobre sprawowanie w więzieniu nie wymazuje tego, co zrobił tym dzieciom. Sędzia, który go skazał, mówi to w wiadomościach, ale nie może zmienić decyzji komisji do spraw zwolnień warunkowych. Borys organizuje protest na przesłuchaniu w sprawie zwolnienia. Pojawia się pięćdziesiąt osób. Komisja się nie przejmuje. Pan Borek wychodzi z uśmiechem. Złamie warunki zwolnienia w ciągu sześciu miesięcy, przewiduje Paweł. Tacy jak on zawsze to robią. Trzy tygodnie później pan Borek zostaje aresztowany za jazdę pod wpływem. Paweł był hojny w swoich przewidywaniach. Firma ubezpieczeniowa dyrekcji rezygnuje z nich. Muszą teraz sami się ubezpieczać, co oznacza cięcie programów, plastyka, muzyka, sport. Wszystko poszło na pokrycie kosztów odpowiedzialności cywilnej. Wy to zrobiliście, krzyczy jakiś rodzic na mamę podczas spotkania budżetowego. Nie, mówi mama. Dyrekcja to zrobiła, kiedy pozwoliła pijanemu prowadzić nasze dzieci. Zosia zaczyna pierwszą klasę w prywatnej szkole. Nie stać nas na to, ale mama mówi, że jakoś damy radę. Jeździ na zmianę z trzema innymi rodzinami, które również zabrały swoje dzieci. Stan oficjalnie uchwala prawo Zosi. Obowiązkowe zgłaszanie bezpośrednio do urzędników stanowych a nie pracowników okręgu. Losowe testy na narkotyki dla wszystkich kierowców. Przyciski paniki w każdym autobusie. Nie powinno być tak, że prawie trzeba pozbawić życia dzieci, żeby zapewnić podstawowe bezpieczeństwo, mówi Martyna na ceremonii podpisania. Darek już odszedł. Jego rodzina przeprowadziła się dwa miasta dalej. Czasami pisze, ale to nie to samo. Więzi traumy są dziwne, intensywne, ale trudne do utrzymania, gdy kogoś nie ma. Ja i Borys jemy razem lunch każdego dnia. Inne dzieci myślą, że to dziwne, ale nas to nie obchodzi. Pokazuje mi swoje najnowsze wideo, dowód na kolejne zaniedbania dyrekcji. Znalazłem dokumentację konserwacji. Mówi, że nie sprawdzali sprzętu na placu zabaw od trzech lat. Będziesz prawnikiem jak twój tata? Nie, dziennikarzem śledczym. Większa zabawa. Śledztwo C B A rozszerza się. Znajdują podobną korupcję w sześciu innych okręgach. Nasza sprawa otworzyła coś ogromnego. Anna Majewska sypie i zeznaje przeciwko wszystkim, żeby uniknąć więzienia. Sadza wszystkich pod autobus, mówi nam Paweł. Gra słów zamierzona. Mama śmieje się po raz pierwszy od miesięcy. Zosia ma dobre i złe dni. W dobre dni jest prawie sobą. W złe dni nie chce opuszczać swojego pokoju. Terapeuta mówi, że to normalne, że leczenie nie jest liniowe. Kiedy będzie dobrze? Pytam. Zdefiniuj dobrze, mówi terapeuta. Jak wcześniej. Nigdy nie będzie jak wcześniej, ale znajdzie swoją nową normalność. Dyrekcja organizuje ceremonię uzdrowienia w rocznicę. Nikt z autobusu czterdzieści siedem się nie pojawia. Sadzą drzewo i wygłaszają przemówienia do pustych krzeseł. Borys transmituje to na żywo. Patrzcie, jak udają, że im zależy. Narracja. Gdzie była ta energia, kiedy jej potrzebowaliśmy? Katarzyna Wójcik staje się rzeczniczką sygnalistów. Podróżuje, opowiadając o tym, co się dzieje, gdy ludzie próbują zgłaszać problemy. Zawsze wspomina o naszym autobusie. dwadzieścia osiem dzieci prawie umarło, bo byłam zbyt przestraszona, by naciskać mocniej, mówi. Nigdy sobie tego nie wybaczę. Kurator i dwóch członków rady idą na ugody. Wyroki w zawieszeniu i grzywny. Bez więzienia. Sędzia mówi, że nie ma wystarczających dowodów na surowsze zarzuty. Za mało dowodów. Tata rzuca gazetą przez pokój. Mają wszystko. Mają pieniądze i prawników. Mama mówi, my mamy prawdę. Zgadnij, co wygrywa. Zosia rysuje nowy obrazek. Tym razem nie żółty potwór. Dzieci stoją razem, trzymając się za ręce naprzeciwko czegoś ciemnego poza ramą. Co to jest? Pytam. My jesteśmy odważni, mówi. Wygrywamy? Jeszcze nie, ale nie jesteśmy sami. Postęp, nazywa to terapeuta. Nowa firma autobusowa zaczyna świadczyć usługi z kierowcami noszącymi kamery na ciele. Rodzice mogą śledzić autobusy w aplikacji. Każde wyjście jest testowane codziennie z dowodem wideo. To powinno być standardem od lat, mówi Martyna. Kanał Borysa osiąga sto tysięcy subskrybentów. Publikuje cotygodniowe aktualizacje na temat procesów, śledztwa, prób tuszowania spraw przez dyrekcję. Napływają komentarze z całego kraju. Podobne historie, zatuszowane incydenty, dzieci, którym nikt nie wierzył. Zaczęliśmy coś, mówi mi. Tak, ale jakim kosztem? Patrzy na Zosię bawiącą się z ciapkiem. Zbyt wysokim. Proces cywilny zaczyna się w przyszłym miesiącu. Paweł mówi, że mamy mocną sprawę, ale ostrzega, że może to potrwać lata. Dyrekcja będzie opóźniać, odwoływać się, walczyć na każdym kroku. Mają nadzieję, że się poddamy, wyjaśnia. Poddamy się? Pytam mamy. Nigdy. Zosia słyszy naszą rozmowę o procesie. Czy będę musiała znowu mówić o autobusie? Może. Nie chcę. Nie musisz, jeśli nie jesteś gotowa. Przytula ciapka mocniej. Nigdy nie będę gotowa. Pan Borek znowu łamie warunki zwolnienia. Tym razem bójka w barze. Wraca do więzienia na pełny wyrok plus dwa lata. Co ciekawe, nowa firma autobusowa używa kamer na ciele i codziennych testów wyjść z dowodem wideo. Takie mądre kroki bezpieczeństwa, które sprawiają, że zastanawiam się, dlaczego nikt o tym nie pomyślał, zanim prawo Zosi to wymusiło. Borys publikuje jego zdjęcie z aresztu z podpisem Karma. Stan całkowicie przejmuje nasz okręg. Rozwiązuje radę. Zwalnia połowę administracji. Rodzice muszą teraz jeździć na spotkania do stolicy województwa. Józef Turek zakłada własną firmę autobusową z kilkoma innymi kierowcami, którzy zrezygnowali. Bezpieczny przejazd. Zosia widzi ich autobusy w mieście. Są niebieskie, nie żółte. To są dobre autobusy, mówi mi. Żadne potwory nimi nie jeżdżą. Małe zwycięstwa. Ekipa dokumentalna wraca sześć miesięcy później. Przesłuchują nas wszystkich osobno. Kiedy pytają Zosię, czego się nauczyła, mówi coś, co łamie mi serce. Nauczyłam się, że czasami ludzie, którzy mają cię chronić, są najniebezpieczniejsi. Ma siedem lat. Dowody Borysa pomagają skazać trzech kolejnych urzędników. Korupcja sięgała aż do poziomu powiatu. Wykonawcy, inspektorzy, administratorzy, wszyscy brali łapówki, podczas gdy dzieci jeździły w śmiertelnych pułapkach. Ile innych okręgów jest takich? Pyta reżyser dokumentu. Wszystkie, mówi Borys. Po prostu jeszcze ich nie złapali. Film zdobywa nagrody. Nic nie zmienia. Zosia ma atak paniki na przyjęciu urodzinowym przyjaciółki, bo wynajęli żółty dmuchany zamek. Wychodzimy wcześniej, ciapek przyciśnięty do jej boku, płacze, że potwór ją znalazł. To tylko kolor, mówi mama przyjaciółki. Nie dla niej. Odcinam się. Nie dostajemy ponownego zaproszenia. Proces się ciągnie. Przesłuchania, wnioski, opóźnienia. Prawnicy dyrekcji próbują każdej sztuczki. Wzywają dokumentację terapeutyczną Zosi. Paweł walczy i wygrywa, ale to trwa miesiące. Próbują nas złamać finansowo, mówi tata po kolejnym rachunku prawnym. Działa, przyznaje mama. Borys organizuje zbiórki pieniędzy, publikuje linki do GoFundMe. Jego obserwatorzy wpłacają tysiące. Obcy, którzy nas nigdy nie spotkali, wysyłają pieniądze, bo też tam byli. Nikt nie powinien płacić za sprawiedliwość, pisze jeden z darczyńców. Darek pisze, że jego nowa szkoła jest lepsza. Mówi, dzieci tam nie wiedzą o autobusie. Może udawać, że to się nigdy nie wydarzyło. Czy to działa? Nie bardzo, ale jest łatwiej niż gdy wszyscy wiedzą.
Zosia zaczyna drugą klasę. Wciąż nie jeździ autobusami. Prawdopodobnie nigdy nie będzie, ale uczy się z tym żyć. Ciapek pomaga. Terapia pomaga. Czas trochę pomaga. Wciąż się boisz? Pyta mnie pewnej nocy. Czasami. Autobusów, zaufania niewłaściwym ludziom. Kiwa głową, jakby miała czterdzieści lat, a nie siedem. Ja też. Dyrekcja ugadza się tuż przed procesem. Kwota utajniona. Bez przyznania się do winy. Nasi prawnicy mówią, że to najlepsze, co możemy uzyskać. Znowu wygrali, mówi mama. Nie, poprawia Paweł. Przeżyli. Jest różnica. Prawo Zosi zostaje przyjęte przez dwanaście stanów, potem dwadzieścia, potem trzydzieści pięć. Kierowcy autobusów wszędzie są testowani. Wyjścia są sprawdzane. Dzieci dostają przyciski paniki. Uratowaliśmy życie, o którym nigdy się nie dowiemy. Czy było warto? Pyta mnie Zosia. Wszystko, co nam się przydarzyło. Myślę o wszystkich dzieciach, które jeżdżą dziś autobusami z działającymi wyjściami i trzeźwymi kierowcami, ponieważ się odezwaliśmy. Tak, Zosiu, było warto. Głaszczę ciapka i zastanawia się. Wciąż nienawidzę autobusów. Ja też. Na zawsze, prawdopodobnie. Wydaje się z tym pogodzona. My obaj jesteśmy. Niektóre rzeczy zmieniają cię na stałe. Po prostu uczysz się obchodzić z uszkodzeniem. Borys dostaje się do szkoły dziennikarskiej. Wczesne przyjęcie. Wysyła mi swój esej. Jest o autobusie czterdzieści siedem, o mówieniu prawdy władzy, o ochronie ludzi, którzy nie mogą się sami chronić. Zmienisz świat, mówię mu. Już to zrobiliśmy. Dzięki, że pozwoliłeś mi zadawać pytania razem z tobą. Fajnie było się nad wszystkim zastanawiać razem. Do następnego razu.